Witam, dzień dobry. Szanowni Państwo, aspirant sztabowy Grzegorz Januszek, profilaktyk Komendy Powiatowej Policji w Jaworze. Dzisiaj na nasze spotkanie, już ósme, zaprosiliśmy przedstawiciela, policjantkę ruchu drogowego, która przedstawi Państwu wszelkie zasady i przepisy ruchu drogowego, jak należy poruszać się po drogach w obszarze, w obszarze zabudowanym, jak i poza obszarem. Przedstawi Państwu nowy taryfikator, który obowiązuje od dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także bardzo serdecznie zapraszam. Oddaję głos sierżant sztabowej Kamili Uchmanowicz.
Dzień dobry Państwu. Jak wiadomo, od pierwszego stycznia tego roku wszedł nowy taryfikator, który, że tak powiem, ma dosyć wysokie kary. Między innymi za przekroczenie prędkości zostały zwiększone mandaty. Tak więc jeśli chodzi o prędkość o trzydzieści jeden do czterdziestu mamy mandat w wysokości osiemset złotych, od czterdziestu jeden do pięćdziesięciu mamy tysiąc złotych, od pięćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu tysiąc pięćset i tak idzie to w górę. <clears throat> Jeśli chodzi o punkty karne, punkty karne zostały te same do wykroczeń przypisanych. Również trzeba zwrócić tutaj uwagę, jeśli chodzi o wysokość mandatów kierujących przy wjeżdżaniu pojazdami podczas opuszczania zapór, półzapór lub kiedy już zaczął sygnalizator świetlny wyświetlać sygnał czerwony. Wówczas kwota mandatu wynosi dwa tysiące złotych za takie wykroczenie. Zwiększyła się również kwota mandatu przy przejściu dla pieszych, czyli nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu lub znajdującemu się na przejściu dla pieszych. Jest to kwota tysiąc pięćset złotych. Jeśli chodzi o pieszych, to wesz-, wszedł taki nowy przepis, który mówi, że jeżeli pieszy przechodzi przez przejście dla pieszych, nie może korzystać z telefonu ani innych urządzeń, które powoduje, że jego uwaga zostanie zakłócona czymś innym, czyli patrzenie przez tele-, w telefon, nie skupienie się na tym, co się dzieje wokół niego, i taka kwota mandatu to jest trzysta złotych.
W dalszej kolejności również też obowiązek pieszych, również jeśli chodzi o przechodzenie przez torowisko, przejazdy kolejowe, to również trzeba uważać, bo za przejście, jeżeli zapory są opuszczane, również grozi taki mandat pieszym w wysokości dwóch tysięcy złotych. Także jak Państwo widzą, dosyć wysoko, wysokie kwoty zostały, że tak powiem, zmienione za poszczególne wykroczenia. Także tutaj szczególną uwagę trzeba zwrócić kierującym, którzy poruszają się po drodze, jak również i pieszych, którzy również są uczestnikami ruchu drogowego, żeby pomimo tego, że mają to pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, również szczególną uwagę zwracali podczas tego przechodzenia przez to przejście. Również zwiększyła się kwota mandatu za znak B dwadzieścia, czyli stop. Dosyć dużo mamy zdarzeń drogowych, jeśli chodzi o ten znak, czyli nie zatrzymanie pojazdu w związku ze znakiem B dwadzieścia. Jest bardzo dużo zdarzeń drogowych. Tutaj jeśli chodzi o kwotę mandatu, to mamy już trzysta złotych. <clears throat> Punkty dalej te same, czyli dwa. Również zwiększyła się też kwota mandatu, jeśli chodzi o światła, czyli niestosowanie obowiązkowych świateł podczas jazdy od zmierzchu do świtu. Tutaj mandat już też jest wysoki, trzysta złotych. Jest szereg różnych też innych wykroczeń, które, których grzywny, mandaty wzrosły. I na przykład jeszcze jeśli chodzi o wyprzedzanie, jest znak B dwadzieścia pięć, to jest pojazdy, pojazdów osobowych, to mandat wynosi tysiąc złotych. Tak samo tyczy się kierowców, jeżeli mamy tutaj, którzy prowadzą ciężarówki, może są takie osoby, za B dwadzieścia sześć również jest tak wysoki mandat i wynosi tysiąc złotych. Jeśli chodzi o poruszanie się pieszych poza obszarem zabudowanym, to należy pamiętać, że trzeba ze sobą, trzeba mieć przy sobie odblask, tak aby byli, bylibyśmy widoczni dla kierowców, gdy już zapada zmierzch. Należy też poruszać się lewą stroną jezdni, jeżeli nie mamy chodnika. O tym trzeba też zawsze pamiętać. I przede wszystkim uważać na siebie, bo są różne sytuacje na drogach.
<clears throat> Jeśli chodzi o y, obszarze zabudowanym, to należy się poruszać po chodnikiem i tak jak wcześniej wspomniałam, należy przechodzić przez przejścia dla pieszych, nie przechodzimy w miejscach niedozwolonych, bo również to jest wykroczenie, za które y, można ukarać pieszego mandatem w wysokości pięćdziesięciu złotych. Y, jeśli chodzi o osoby poruszające się rowerem, to należy pamiętać, że rower musi być wyposażony w co najmniej dwa hamulce sprawne, światło odblaskowe z przodu i z tyłu, a także sprawny dzwonek, czyli sygnał dźwiękowy. Poruszamy się po drodze, ewentualnie jeżeli jest taka możliwość, to ścieżka ruch. I również musimy przede wszystkim dbać o swoje bezpieczeństwo, bo trzeba uważać zarówno na osoby piesze poruszające się rowerem, jak i osoby, które jadą pojazdami wielośladowymi. <clears throat> Jeśli chodzi jeszcze o... Trzeba też zwrócić uwagę, bo dosyć dużo kierowców również jeździ samochodem i korzysta z telefonów. Także nie można tego robić. Bardzo prosimy ewentualnie o zestawy słuchawkowe, aż za trzymanie telefonu w ręce jest mandat karny. Również to jest wykroczenie, które dosyć często jest popełniane przez kierujących. Należy też pamiętać, że zmieniła się też kwota mandatu, jeśli chodzi o spowodowanie zdarzenia drogowego, czyli kolizję z artykułu osiemdziesiąt sześć. Wówczas za taką kolizję mandat wynosi tysiąc złotych, to jest plus przyczyna, czyli tysiąc złotych plus to, co kierowca spowodował, czyli na przykład jeżeli kolizja była w wyniku niezatrzymania pojazdu w związku ze znakiem B dwadzieścia, wówczas ten mandat to jest sto złotych, tysiąc złotych plus trzysta, czyli trzysta złotych to była przyczyna, czyli niezastosowanie się do znaku B dwadzieścia i taki mandat to jest tysiąc trzysta złotych, obligatoryjnie sześć punktów karnych za spowodowanie zdarzenia drogowego. Również proszę jeszcze pamiętać, że jest, jeżeli kierowcy jadą wzdłuż chodnika, to również grozi to mandatem dosyć wysokim, bo w kwocie dwóch tysięcy złotych. I nie ukrywamy, że zdarzają się takie sytuacje, że kierujący jeżdżą po tym chodniku, nie zwracają uwagi, że tym chodnikiem poruszają się piesi, którzy niestety mają pierwszeństwo na tym chodniku.
Proszę pamiętać, że dosyć ważne też jest, aby dostosowywać prędkość do panujących warunków na drodze. Teraz mamy taką pogodę deszczową, śnieg pada, wiatry wieją, także apeluję, żeby prędkość zmniejszyć w takich warunkach ogólnie, stosować się do jaka też panuje na danym obszarze, bo również nadal obowiązuje, że przekroczenie prędkości o pięćdziesiąt w obszarze zabudowanym skutkuje zatrzymaniem uprawnień na okres trzech miesięcy, a jeżeli w okresie tych trzech miesięcy kierowca będzie dalej jeździł, zatrzymuje się, to przedłużenie uprawnień zatrzymane zostaje do pół roku. Konsekwencje tego też są duże, bo oczywiście za to też są grzywny dosyć wysokie. Również proszę pamiętać, że nie można wyprzedzać na przejściu dla pieszych, w rejonie skrzyżowania trzeba uważać. I jeśli chodzi o te przepisy ruchu drogowego, to myślę, że bez problemu na stronie internetowej Komendy Wojewódzkiej Policji jest załączony taryfikator, w którym są przedstawione wszystkie kwoty mandatów za popełniane wykroczenia, także można tam sobie zaglądnąć, zapoznać się, bo zmian jest dosyć dużo. Ja tu tylko przytoczyłam parę takich dosyć istotnych, że tak powiem, dosyć częstych wykroczeń, które są popełniane przez kierowców. Także dziękuję bardzo i życzę szerokości dla kierujących pojazdami.
Bardzo dziękujemy pani Kamili, że przybliżyła nam przepisy ruchu drogowego. Szanowni Państwo, pamiętajmy, przypomnę tutaj, jeżeli chodzi o te używanie elementów odblaskowych po zmierzchu, są to bardzo pomocne dla innych kierujących rzeczy, gdzie z dalszej odległości jesteśmy widoczni. Pamiętajmy, aby dbać o swoje bezpieczeństwo, abyśmy dbali o nie sami, abyśmy przekazywali to nieco młodszym uczestnikom ruchu drogowego. Korzystajmy z tych elementów, bądźmy widoczni, wtedy jesteśmy bardziej bezpieczni. Jak widzicie Państwo, rzeczywiście ten taryfikator przyniósł nam zwyżkę Kwot mandatowych, są one bardzo dużo, więc również musimy tutaj przestrzegać przepisów ruchu drogowego, musimy dbać o swoje pieniążki, bo jak widzicie, jak słyszeliście Państwo, mandaty są bardzo duże, nie ma tutaj możliwości e, tak zwanych widełek, że możemy, może na nas zostać mandat nałożony kwotą, od, tylko jest typowo przypisana kwota, z której, na którą, którą policjant nałoży na nas, więc musimy tutaj być bardzo ostrożni. Ja bardzo dziękuję pani Kamili, że, że chciała dzisiaj tutaj się z nami spotkać i tak obraziście, obrazowo nam przedstawić właśnie, jaki jest ten taryfikator. Przedstawiła nam zasady bezpiecznego poruszania się. Szanowni Państwo, kolejne spotkanie już siódmego marca, na które już gorąco teraz Państwa zachęcam. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do widzenia.
Chuj.